Bardzo spodobało mi się Red Dead Redemption dwa, więc stwierdziłem, że kupię i splatynuję pierwszą część.
Hello again, John. We gotta stop meeting like this.
Ten rządowy chłopak to trofeum za ukończenie pierwszej misji w grze. I to ma tylko osiemdziesiąt siedem procent graczy. Czemu ludzie kupują grę i nie przechodzą nawet pierwszej misji? Dzieje się coś dziwnego, otrzymujemy za ukończenie pierwszej misji od nieznajomej osoby. Zaufany wierzchowiec to trofeum za ukończenie dwudziestu misji fabularnych bez zmiany konia. Fabularne trofeum Kraina Możliwości otrzymujemy za ukończenie szturmu na Fort Mercer. A morze granatem otrzymujemy za uzyskanie ringera w grze w podkowy. Aby otrzymać trofeum Ostry Gracz, musimy wygrać ponad dwa tysiące żetonów w jednym rozdaniu pokera. Zrobiłem to przy okazji misji Szczęście w Miłości. Rewolwerowiec to trofeum za trafienie przeciwnika w głowę, korzystając z eksperckiego trybu celowania. Można go włączyć i wyłączyć w ustawieniach. Litość popłaca otrzymujemy za schwytanie przestępcy poszukiwanego listem gończym żywcem. Porachowane kości to trofeum za wygranie w kościany blef, nie tracąc ani jednej ze swoich kostek. Przy okazji gra jest prosta, więc można szybko się wzbogacić. Trofeum w dziesiątkę to nagroda za zabicie dwustu pięćdziesięciu przeciwników strzałem w głowę. Kurwa, jak to przeczytać? Nieważne. To trofeum otrzymujemy za ukończenie kryjówki w Fort Mercer i Nolisadzie. Złe duchy otrzymujemy za ukończenie kryjówek w Tumbleweed i Tescor Azul, a Austin pokonane za te w Twin Rocks, Pigs Basin i Gakwood Bridge. Synowie Meksyku to trofeum fabularne za misję Bramy El Presidio. Kolejne trofeum fabularne to dość pięknych słówek za misję Umówiony Czas. Wyrafinowany gust to trofeum za kupienie rusznikarza rzadkiej broni. W ogóle patrzcie, jakie ładne niebo jest w tej grze. Kto by wam pokazał, jak nie ja. O, królik!
Zostaw mnie! Szymon, przestań! Zostaw!
To trofeum otrzymujemy za ukończenie piętnastu zadań od nieznajomych. Ludzie są dziwni, ale ten to już jest pojebany. Żeby odblokować trofeum karzący karabin Marstona, należy zabić pięćset wrogów dowolnym karabinem lub strzelbą. Ja zrobiłem to w Fort Mercer na górze, a ktoś zrobił to na dole.
Karzący karabin Marstona.
Tropem Dewaki to trofeum za odkrycie każdego miejsca na mapie. Nie trzeba latać po całej, wystarczy kupić mapy w sklepach. Łajdaka zostawię bez komentarza. Do trofeum Garść pełna dolarów potrzebujemy zdobyć dziesięć tysięcy. Nie potrzebujemy ich mieć przy sobie w jednym momencie. Wystarczy zgromadzić je w ciągu całej gry. Aby otrzymać trofeum objawione przeznaczenie, trzeba zabić wszystkie bizony w grze. Nie trzeba ich zabijać przy jednym podejściu. Potrafi się ubrać to trofeum za zdobycie eleganckiego garnituru. Mistrz Topora to trofeum, które otrzymujemy za ukończenie wszystkich wyzwań Tomahawka. Pogranicznik to trofeum za uzyskanie najwyższej możliwej rangi w wyzwaniu. Trofeum fabularne Dusza Dzikusa otrzymujemy za ukończenie misji Odwiedziny Udacza. Dobór nienaturalny to trofeum za zabicie po jednym zwierzęciu z dwudziestu sześciu, które trzeba zabić. Światowy bokser to trofeum za najebanie kogoś w każdym salonie w grze. Człowiek honoru dyskonoru to trofeum za osiągnięcie najwyższej rangi sławy oraz najwyższej lub najniższej honoru. Zajeździście otrzymujemy za ujarzmienie Kentucky Sadlera, kłusaka amerykańskiego i węgierskiego konia półkrwi. Złoty medal to trofeum, w którym musimy zdobyć tytułowy złoty medal za misję bojową. Niedźwiedzia przysługa to trofeum za zabicie i oskurowanie osiemnastu niedźwiedzi grizzly. W deszczu łowiu to trofeum za zabicie pięciuset wrogów dowolnym pistoletem lub rewolwerem. Z rewolwerem LeMat była to sama przyjemność.
Come on, Archer.
Korzyści cywilizacji otrzymujemy za misję A prawda cię wyzwoli.
Let's go find somebody else we can annoy.
Na południe na białym dzikim koniu otrzymujemy za ucieczkę przed szeryfami federalnymi na węgierskim koniu półkrwi. Jeśli macie grzywnę powyżej dwóch i pół tysiąca, polecam się przespać, żeby nie musieć długo na nich czekać. Trofeum Wysoko postawieni znajomi otrzymujemy za użycie listu ułaskawiającego przy grzywnie powyżej pięciu tysięcy.
No i mamy zakończenie.
Take a look at that.
Jack, go into the house, lock all the doors. Whatever happens, don't come outside. You hear me? Whatever happens.
Okay.
Well, old man, looks like things is about to get settled once and for all.
So it seems.
Get off our land!
Hey now!
What are we gonna do now?
What's wrong? What's happened?
Stay inside, you hear? Like I said, there'll be more coming.
Uncle, are you all right?
Ain't time, John. I ain't gonna make it off this porch anyhow. You take Jack and Abby. <coughs> Take them and <coughs> don't worry about me. Just get them out of here.
No! Uncle, please!
Jest też alternatywne zakończenie. Wystarczy pójść w drugą stronę i uciec. Ku zachodowi słońca to trofeum za ukończenie misji Ostatni wróg do pokonania.
Have sure as shit found You killed my father.
Trofeum to geny czy wychowanie otrzymujemy za misję Wspomnij moją rodzinę.
Your father killed himself with the life he lived.
You killed him. I saw you.
You keep saying that.
You sent him to do your dirty work. Then you shot him like a dog.
And I'll shoot you like one too, you little piece of trash. Now get out of here before I kill you as well.
I ain't going nowhere, old man.
Mistrz Wybuchów to trofeum za ukończenie wszystkich wyzwań karabinu z amunicją wybuchową. Złote trofeum odkupienie otrzymujemy za ukończenie gry na sto procent. A więc teraz zaczynam dodatek. Równia pochyła to trofeum za misję Osobliwe opowieści z Blackwater. sześć lat czekania otrzymujemy za zabicie Sasquatcha. W międzyczasie spotkałem pana o ciekawych poglądach,
Well, I don't like Jews.
Nie będę dłużej się żalić, idę wszystkich. Pewien malarz to miał rację, popieram eksterminację.
a Seth jeszcze bardziej polubił się z umarlakami. Oceniaj człowieka po to trofeum za misję Lek na większość przypadłości i wracaj do dołu, kolego. Żonglowanie problemami odblokowujemy wtedy, kiedy wszystkie terytoria są uratowane. Trofeum nie jest trudne, ponieważ uratowane terytoria wytrzymują dość długo. Chyba co najmniej trzy dni. Taniec z przełożoną otrzymujemy za ukończenie misji Blues Matki Przełożonej. Wszystko w porządku otrzymujemy za misję Na koniu trupio bladym. Czupa coś tam to trofeum za zabicie czupakabry. Nie trzeba jej zabijać za pierwszym razem, pojawi się kolejny. Mad Marston, Wojownik Szlaków, to trofeum za osiągnięcie piątej rangi we wszystkich wyzwaniach. Dla fanów to trofeum za ujarzmienie jednorożca. Przy okazji wpadło Zet nie żyje kochanie za sto procent gry. Trofeum Kosiarka odblokujemy za zabicie pięciuset przeciwników bronią stacjonarną. No i platyna.
Platyniarzu, nie nagrywaj tego.